Przez ponad sto lat ich historia pozostawała w cieniu. Aż do teraz dzięki nigdy wcześniej niepublikowanym świadectwom i mrożącym krew w żyłach osobistym listom historyk odkrył to, co może być najwcześniejszymi oznakami radykalizacji Hitlera. To nie spekulacja, to historia wydobyta z ciszy. I gdy każdy element układanki wskakuje na swoje miejsce, jedno staje się przejmująco jasne. Wszystko nabiera sensu. Zapomniani lokatorzy Monachium. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku Monachium było miastem u progu zmian, miejscem, gdzie artyści, rzemieślnicy i robotnicy przeplatali się na tętniących życiem ulicach i w małych sklepikach. Nad jednym z takich skromnych zakładów krawieckich przy cichej ulicy młody Austriak o imieniu Adolf Hitler wynajmował mały, niepozorny pokój. Dla przypadkowego obserwatora był po prostu kolejnym lokatorem artystą z problemami, który przybył z Wiednia z nadzieją, że zaistnieje. Nikt nie mógł przewidzieć cienia, jaki jego nazwisko rzuci na historię. Życie Hitlera w tym okresie naznaczone było rutyną i zapomnieniem. Płacił regularnie czynsz Józefowi i Anie Popp, życzliwej parze krawców, którzy byli właścicielami warsztatu na dole. Dla nich Hitler był osobą niepozorną, cichą, często wycofaną, spędzającą dni w milczącym skupieniu nad szkicami i obrazami lub samotnie wędrującą ulicami Monachium. Nie udzielał się towarzysko, trzymał myśli dla siebie i nie dawał żadnych oznak nadciągającej w nim burzy. Ale za tą fasadą zwyczajności zaczynało się kształtować coś mroczniejszego. Przez dekady rodzina Popów strzegła swoich wspomnień, być może obawiając się rozgłosu, jaki miał się wiązać z ich byłym lokatorem. Teraz ich wnuczka Michelle McCain ujawniła fragmenty rodzinnej legendy, przekazywanej szeptem historie, które podważają wyidealizowane narracje o wczesnych latach Hitlera. Michelle wspomina: moi dziadkowie nigdy nie mówili o nim bezpośrednio. Jakby bali się, że samo wymienienie jego imienia może sprowadzić kłopoty. Ale w chwilach prywatności dzielili się tym, co widzieli. Człowiek, który był uprzejmy, lecz kipiał frustracją. Ktoś, kto nie pasował do otoczenia, ale desperacko pragnął być rozpoznany. Te rewelacje przebijają zasłonę czasu i dają nam wgląd w młodego Hitlera, zanim stał się postacią, którą historia pamięta. Człowieka wciąż poszukującego swojego miejsca w świecie, który był dla niego obojętny. Ten rozdział życia Hitlera jest często pomijany. Lokatorzy i sklepikarze, którzy dzielili z nim codzienne życie, pozostali jedynie duchami w tej historii. Jednak ich wspomnienia teraz odkryte sugerują, że nawet wtedy korzenie jego goryczy i radykalizacji dawały o sobie znać. Zwykłe otoczenie nie było w stanie powstrzymać niezwykłej ciemności, która wznosiła się nad zakładem krawieckim. Listy z krawędzi wojny. Wybuch pierwszej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czternastym roku zmienił wszystko dla Hitlera. Nie będąc już walczącym artystą, zaciągnął się do armii niemieckiej, służąc na brutalnych liniach frontu, gdzie zetknął się z koszmarem wojny w okopach. Ale pośród chaosu bitwy utrzymywał kontakt z rodziną Popp, pisząc listy i pocztówki, które nigdy nie były przeznaczone do publicznej konsumpcji.
Ta prywatna korespondencja oferuje rzadki i intymny wgląd w stan umysłu Hitlera w krytycznym momencie zwrotnym w jego życiu. Listy są wypełnione narastającą goryczą, poczuciem rozczarowania nie tylko wojną, ale społeczeństwem, które, jak wierzył, rozpadało się wokół niego. Pisze o Niemczech osłabionych od wewnątrz. Fraza ta sugeruje, że uraza i paranoja zaczynają go pochłaniać. Profesor Thomas Weber, który skrupulatnie przeanalizował te listy, wyjaśnia: można prześledzić zbocze. Szuka kogoś, kogo można winić. Listy nie ujawniają jeszcze jawnego antysemityzmu, ale oznaczają początki toksycznego sposobu myślenia. Słowa Hitlera ukazują człowieka zaniepokojonego tym, co postrzega jako rozkład człowieka, zaczynającego szukać kozłów ofiarnych, aby wyjaśnić niepowodzenia i trudności, które znosi. W tych pismach widzimy powolną przemianę rozczarowanego żołnierza w człowieka trawionego żalem. Rany wojenne sięgały głębiej niż fizyczne. Wbijały się w jego duszę, wypaczając jego światopogląd i zasiewając ziarna paranoi. Fakt, że te listy były prywatne, podkreśla ich znaczenie. Ujawniają one nieprzefiltrowane myśli człowieka zmierzającego ku radykalizacji, zanim przejęła je publiczna persona i propaganda. Najbardziej uderzająca jest progresja, stopniowy, lecz nieubłagany upadek. To tak jakby Hitler próbował nadać sens światu wymykającemu się spod kontroli, identyfikując wrogów w cieniu. Ten wczesny etap jego transformacji jest kluczowy dla zrozumienia, jak stał się postacią, która później sformułowała i wcieliła w życie najbardziej destrukcyjną ideologię dwudziestego wieku – wyznania krawca. Ale to, czego Adolf Hitler nigdy nie spisał, rzeczy szeptane w cichych chwilach lub rzucane w gniewnych wybuchach, okazało się jeszcze bardziej wymowne. Według Michelle McCain, wnuczka, wspomnienia Józefa Popa Krawca, który wynajął pokój młodemu austriackiemu artyście, niosły ze sobą ogromny ciężar. Józef często wspominał, jak Hitler po osiedleniu się w pokoju nad pracownią krawiecką schodził czasami na parter i zostawał tam godzinami. Nie jako klient, ale jako nieproszona obecność ktoś, kto wypełniał powietrze długimi, niechcianymi tyradami. Nie były to luźne pogawędki ani czcze narzekania. To był potok jadowitych wypowiedzi. Mówił, że są skąpi, opowiadała Michelle, a jej głos lekko się łamał, gdy relacjonowała ustną historię swojej rodziny. Mówił, nigdy nie płacą pełnej ceny za moją sztukę. Biorą i biorą. To nie było tylko mimochodem narzekanie na interesy. To była sztywna narracja gorycz, która z każdym słowem narastała. Joseph Popp, cichy i skromny człowiek oddany swojemu rzemiosłu, próbował raz po raz skierować rozmowę gdzie indziej. Polityka, gospodarka, trudy życia. Wszystko tylko nie ta jadowita obsesja. Ale Hitler nie dał się zwieść. Podwoił swoje żale, przekształcając osobiste porażki i frustracje w szerszy akt oskarżenia całego narodu.
Jego słowa przeinaczały się ze skarg na kupujących dzieła sztuki w miażdżące potępienia etniczne. Pracownia krawiecka stała się tyglem, w którym w młodym wieku rodziła się nienawiść. To było coś więcej niż zwykła pogawędka, coś więcej niż gorycz niezadowolonego artysty. To było ziarno czegoś o wiele bardziej złośliwego. Patrząc wstecz z perspektywy historii, wszystko ma sens. Powolne narastanie urazy, fiksacja na punkcie kozła ofiarnego, sposób, w jaki prywatne frustracje przeradzały się w publiczną nienawiść. To właśnie tutaj, na tej pracowni krawieckiej, zaczęła zapuszczać korzenie ciemność. Cienie Wiednia. Przebudzenie Monachium. Profesor Thomas Weber, ceniony historyk specjalizujący się w początkach rządów Adolfa Hitlera, twierdzi, że antysemityzm Hitlera nie narodził się w Monachium, jak powszechnie się uważa. Raczej tam się ukształtował i zmutował. Mroczny ogień zapłonął gdzie indziej, ale rozpalił się w stolicy Bawarii. Prababcia Michelle Elisabeth Grunbauer mówiła w latach dziewięćdziesiątych o antysemickich postawach Hitlera, które zaczęły się znacznie wcześniej w Wiedniu, na lata przed jego przybyciem do Monachium. Jej wspomnienia pozostały pogrzebane w rodzinnych archiwach, niesłyszane przez szerszy świat aż do niedawna. Opisała młodego Adolfa, który błąkał się po ponurych ulicach Wiednia, człowieka odrzuconego przez prestiżowe Akademie Sztuki, zmuszanego do spania w schroniskach i żebrania o jedzenie. Zamiast jednak skierować swoją gorycz na instytucje, które go odrzuciły, lub na niepowodzenia własnego talentu artystycznego, Hitler szukał kozła ofiarnego. Żydzi wiedeńscy, widoczni w handlu i kulturze miasta, stali się przedmiotem jego frustracji i gniewu. Przybył do Monachium, niosąc ze sobą ten niski poziom kulturowego antysemityzmu, odziedziczone uprzedzenie ukształtowane przez ksenofobiczne prądy krążące w ówczesnym wiedeńskim społeczeństwie. Ale to w domu Popów, w niezliczonych rozmowach z Józefem, jego idee zaczęły się wyostrzać i nabierać kształtu. To właśnie w tych intymnych rozmowach jego urazy pogłębiały się, utwardzając w radykalną ideologię. Po katastrofalnej klęsce Niemiec w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku te tlące się uprzedzenia eksplodowały w pełnowymiarowy radykalizm. To, co było mglistą goryczą i kulturowymi uprzedzeniami, przerodziło się w niebezpieczną broń polityczną. Ulice Monachium, niegdyś sceneria jego młodzieńczych zmagań, stały się sceną narodzin nienawiści, która miała ogarnąć cały świat. W tamtej chwili cienie Wiednia połączyły się z klęską i upokorzeniem Niemiec, tworząc nową, straszliwą siłę. I znowu patrząc wstecz przez pryzmat historii i pamięci rodzinnej, wszystko nabiera sensu. Mutacja umysłu. Analiza ideologicznej transformacji Hitlera przeprowadzona przez profesora Webera jest surowa i niepokojąca. Opisuje on tę przełomową zmianę jako mutację głęboką i niebezpieczną przemianę, w której to, co zaczęło się jako zwykłe uprzedzenie kulturowe, przekształciło się w mroczne korzenie protogennej ideologii.
Mutacja ta nie była zjawiskiem z dnia na dzień, lecz stopniowym i podstępnym procesem, który najostrzej krystalizował się około tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. To właśnie w tym okresie powojennym, pośród politycznych wstrząsów i osobistej rozpaczy, światopogląd Hitlera stwardniał i przekształcił się w coś o wiele bardziej złowrogiego. Michelle McCain dzięki wspomnieniom rodziny dała Weberowi rzadki wgląd w ten moment transformacji. Opowiedziała, jak Hitler, zmagający się z trudnościami artysta, zaczął przedstawiać swoje niepowodzenia nie jako osobiste wady, ale jako celowe akty sabotażu dokonywane przez niewidzialnych wrogów. Żydzi w jego narracji nie byli po prostu częścią społeczeństwa. Byli spiskowcami aktywnie organizującymi się przeciwko niemu i jemu podobnym. Jego wzrok wyostrzył się podejrzliwie, a na ulicach, widząc ich stojących na rogach, wierzył, że rozpoznaje ten typ, a w jego oskarżeniach kryła się przerażająca pewność. Wspomnienie McCain o próbach jej pradziadka Josepha Popa, by przeciwstawić się narastającej obsesji Hitlera, dodaje mu niepokojącego wymiaru. Mój pradziadek kazał mu iść dalej, dać sobie spokój, powiedziała. Ale agitacja Hitlera była nieustająca. Mówił, nie rozumiesz, to zawsze oni, zawsze. Ta obsesyjna fiksacja nie była jedynie frustracją. Była podłożem wypaczonej ideologii. Z tego nieustannego obwiniania wyłonił się system wierzeń, który mniej opierał się na rzeczywistości, a bardziej na narastającej urazie i paranoi. Był to światopogląd zbudowany nie na dowodach czy faktach, ale na głębokiej toksycznej goryczy, która miała zdefiniować znaczną część życia Hitlera, a później jego katastrofalną politykę. Obywatelski obowiązek mówienia. Przez lata Michelle McCain nosiła w milczeniu tę ciężką, rodzinną tajemnicę, ciężar poznania prawdy, o której wielu wolałoby mówić. Przez lata Michelle McCain nosiła w milczeniu tę ciężką, rodzinną tajemnicę, ciężar poznania prawdy, o której wielu wolałoby zapomnieć. Jednak po odkryciu skarbnicy starych listów i fotografii schowanych w zakurzonych pudłach fragmentów dawno pogrzebanej przeszłości poczuła głębokie poczucie odpowiedzialności. Nie była to historia, którą należało rozdmuchać lub wykorzystać do skandalu, ale cząstka pamięci, która domagała się zachowania. Było to wezwanie do dania świadectwa subtelnym, przerażającym źródłom nienawiści, które mogą rozwijać się niezauważone w zwykłym życiu. Skontaktowanie się z profesorem Weberem było aktem odwagi zrodzonej z przekonania, a nie z pragnienia rozgłosu. Nie chciałam, żeby to umarło wraz z nami, powiedziała mu Michelle, a jej głos był ciężki od ciężaru pokoleń. Bo może gdyby ludzie słuchali, wtedy coś mogłoby być inaczej. To było przejmujące wyznanie, potwierdzenie, że tragedie historii często zaczynają się od szeptów, na które nikt nie zwraca uwagi, dopóki nie jest za późno.
Weber natychmiast dostrzegł głęboką wartość tego, co Michelle przekazała. Nie była to zwykła rodzinna anegdota ani czcze plotki. Była to wielopokoleniowa historia mówiona żywe świadectwo, które potwierdziło antysemickie wzorce opisane przez Elisabeth Grunbauer dekady wcześniej, ale dodało nowy istotny kontekst. Dzięki historii Michelle chłodne statystyki i polityczna retoryka zyskały ludzkie oblicze i przejmującą bezpośredniość. Była to historia nie tylko upadku jednego człowieka, ale także społecznych i kulturowych prądów, które ten upadek umożliwiły. W każdym wspomnieniu, którym podzieliła się Michelle, jeden ponury temat wyłaniał się z nieubłaganą jasnością. Niesprawiedliwość. Adolf Hitler nigdy nie uważał siebie za osobę, która po prostu zawodzi lub nie dorasta do ideału. Zamiast tego każdą osobistą porażkę postrzegał jako akt kradzieży, zniewagę zadaną mu przez skorumpowany i złowrogi świat. Świat sztuki, który odrzucił jego obrazy, nie był po prostu obojętny. Był zepsuty do szpiku kości systemem sfałszowanym, by go powstrzymać. Kupujący, którzy nie zapłacili pełnej ceny, nie byli po prostu skąpymi klientami. Byli w jego oczach tanimi, oportunistycznymi pasożytami chętnymi wykorzystać artystę walczącego o uznanie. Samo miasto nie było tłem przypadku, lecz wrogim środowiskiem pełnym pasożytów, które usiłowało zdusić wszelkie ambicje, jakie odważył się pielęgnować. To wypaczone poczucie żalu nie było zwykłą goryczą. Było surową psychologią radykalizacji rozwijającą się w czasie rzeczywistym. Jak wyjaśnia profesor Weber, ludzie nie budzą się i nie decydują, że będą potworami. Powoli budują świat, w którym są ofiarami, a ich wrogowie są wszędzie. To subtelny, destrukcyjny proces przepisywania rzeczywistości, mentalna forteca zbudowana z ran i winy. Bycie ofiarą stało się jego definiującą narracją, a w ramach tej narracji nie tylko cierpiał nieszczęście, ale był oblężony. Znalazł swojego wroga. Cień kładł się na każdej porażce, na każdym rozczarowaniu. Ziarno, z którego wyrosła trująca ideologia, w której abstrakcyjna inna, ucieleśniona w jego jego nienawiść do Żydów i tych, których uważał za skorumpowanych, stała się kozłem ofiarnym wszystkich osobistych i społecznych bolączek. Niesprawiedliwość, którą sobie wyobrażał, była niesprawiedliwością, którą pragnął zaistnieć. Rodzina, która próbowała zapomnieć. Kiedy wojna w końcu się skończyła, rodzina Popów, podobnie jak niezliczone inne osoby dotknięte sejsmicznym wstrząsem historii, szukała schronienia w zapomnieniu. Wspomnienia z tamtych mrocznych lat o człowieku, który kiedyś mieszkał tuż nad ich skromnym zakładem krawieckim, nie były czymś, co należało pielęgnować ani opowiadać. Były ciężarem, który należało głęboko pogrzebać w milczeniu. Pepe Pop syn, który był naocznym świadkiem burzliwych wybuchów Hitlera i jego niepokojącej obecności, ostatecznie opuścił Monachium. Najpierw przeniósł się do Holandii, a następnie przepłynął Atlantyk do Ameryki, mając nadzieję na nowe życie z dala od cieni bolesnej przeszłości. Ożenił się i wychował dzieci, które mówiły tylko po angielsku, a których życie zostało celowo odcięte od ich niemieckich korzeni.
Język ich przodków, język, który niegdyś rozbrzmiewał w korytarzach pracowni krawieckiej, nigdy więcej nie został wypowiedziany publicznie. Był to cichy akt wymazania, próba ukrycia historii rodziny w anonimowości. Michel przyznaje jednak, że nie było prawdziwego zapomnienia. On ich przerażał. Wiedzieli, że Hitler skończy w ten sposób, wyznała. Groza tkwiła nie tylko w czynach tego człowieka, ale także w uporczywym wspomnieniu tego, kim był, nawiedzającej obecności uwięzionej w fotografii lub na kartach książki. Nawet lata po wojnie, gdy Hitler został zredukowany do twarzy w podręcznikach historii, strach nie ustawał niczym duch, który nie chciał zniknąć. Profesor Weber uchwycił się tego instynktu, by pogrzebać to wspomnienie jako głęboko znaczące. To nie tylko zażenowanie czy wstyd napędzały milczenie rodziny, to była trauma. Byli świadkami najwcześniejszych poruszeń potwornej siły bezradnej wobec interwencji bezsilnej, wobec zmiany biegu wydarzeń, które miały pogrążyć świat w chaosie. Ciężar dźwigania takiego brzemienia, świadomość, że człowiek mieszkający nad ich sklepem stał się symbolem bezprecedensowego zła, pozostawiła blizny, których nigdy w pełni nie zagoi. Ta cisza, ta desperacka próba zapomnienia wiele mówi. Jest świadectwem ludzkiego kosztu historii nie tylko w postaci straconych istnień czy stoczonych bitew, ale także cichego, prywatnego cierpienia tych, którzy byli świadkami świtu ciemności i przeżyli, by opowiedzieć lub ukryć tę historię. Prawda, którą pogrzebali. Przez dziesięciolecia to kluczowe świadectwo leżało pogrzebane pod warstwami oficjalnych narracji, starannie selekcjonowanych i kontrolowanych przez zwycięzców ocalałych i architektów powojennej pamięci. Świat akademicki w przeważającej mierze polegał na źródłach filtrowanych przez pryzmat nazistowskiej propagandy. Wywiady były często organizowane przez oficerów propagandy, którzy mieli własne interesy w kształtowaniu historii, tak aby pasowała do określonego programu. Oświadczenia składano pod przymusem, konstruowano je, aby chronić lub oczerniać selektywnie, a autobiograficzne relacje były często inscenizowane, aby przedstawić reżim, a co za tym idzie jego przywódcę w określonym świetle. W tym środowisku prawda była często pierwszą ofiarą. Historia rodziny Popów nigdy jednak nie została wpleciona w tę starannie skonstruowaną tkaninę. Ich głosy były nieobecne nie przez przypadek, ale przez celowe pominięcie. Byli outsiderami machiny propagandy i politycznego spinu. Byli świadkami młodego Adolfa Hitlera w jego najsurowszej postaci, nie jako postaci politycznej, lecz jako człowieka zmagającego się ze swoimi demonami w skromnym pomieszczeniu nad ich warsztatem krawieckim. Ich wspomnienia, niegdyś zamknięte w prywatnych przekazach rodzinnych, pozostawały niesłyszane w dyskursie publicznym o wiele za długo.
Teraz, gdy Michelle McCain wystąpiła naprzód i współpracowała z profesorem Weberem w ramach jego skrupulatnych badań, rozbite elementy tej układanki w końcu łączą się w spójną narrację. To narracja, która kwestionuje wysterylizowane wersje nauczane w podręcznikach i pokazywane w filmach dokumentalnych. Kiedy cofniesz się o krok i spojrzysz na szerszy obraz świeżym okiem, wszystko wskakuje na swoje miejsce. Gniew, który wydawał się tak nieproporcjonalny, gorycz, która go pochłaniała, obsesyjna potrzeba znalezienia kogoś, kogokolwiek, kogo można by obwinić za swoje niepowodzenia. Wszystko to idealnie wpisuje się w to, czego można by oczekiwać od człowieka, którego nienawiść nie narodziła się z dnia na dzień, lecz tliła się i cicho rosła przez lata. Potwór, niesławna postać, która pogrążyła świat w niewyobrażalnej ciemności, nie był jedynie postacią z najbardziej niesławnej dekady w historii. Był cieniem rosnącym powoli i bezszelestnie w tysiąc dziewięćset trzynastym roku w skromnym pokoju nad zakładem krawieckim. Ta niewielka przestrzeń wypełniona szkicami, tyradami i tlącą się urazą była tyglem, w którym nienawiść zakorzeniła się na długo, zanim świat poznał jego imię. Co to oznacza teraz? Praca profesora Webera nie polega na przepisywaniu historii za pomocą sensacyjnych zwrotów akcji, ani na ponownym obwinianiu. Chodzi raczej o odrzucenie warstw mitu i propagandy, aby osiągnąć głębsze zrozumienie tego, jak historia się rozwija. Nie tylko w wielkich wydarzeniach, ale w cichych chwilach, które kształtują czyjś światopogląd. Pytanie nie brzmi po prostu, kogo Adolf Hitler nienawidził, ani dlaczego to robił. Chodzi o to, jak głęboko osobista ta opowieść o porażce, odrzuceniu i goryczy mogła przerodzić się w narodową katastrofę o katastrofalnych rozmiarach. Rodzina Popów nie tylko obserwowała historię jako bezstronny świadek, lecz chłonęła ją z bliska. Ich życie przecinało się z człowiekiem, który miał stać się jedną z najciemniejszych postaci w historii, a dzięki odwadze Michelle McCain, by podzielić się swoją historią, oferują nam rzadki i bezcenny wgląd w to, co działo się za kulisami. To spojrzenie na człowieka, zanim stał się mitem, zanim propaganda się rozpowszechniła, zanim wprowadzono destrukcyjną ścieżkę. Po pierwszej wojnie światowej Adolf Hitler nie był już tylko nieudanym artystą, lecz rozczarowanym weteranem. Niemcy zostały złamane, upokorzone traktatem wersalskim i pogrążone w chaosie rewolucji. W tym chaosie młody kapral armii niemieckiej otrzymał osobliwe zadanie szpiegowanie spotkań politycznych dla wywiadu wojskowego. Jedno z takich spotkań zmieniło historię na zawsze. Było to zgromadzenie niemieckiej partii robotniczej D A P w Monachium we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Hitler uczestniczył w nim jako informator, a nie jako osoba wierząca. Ale kiedy mówca zakwestionował niemiecką tożsamość narodową, Hitler wybuchnął płomienną tyradą, która oszołomiła salę. Wkrótce potem został zaproszony na przyjęcie. W tym samym miesiącu napisał list, najwcześniejszy udokumentowany przypadek Hitlera, wyrażającego w pełni rozwinięte antysemickie myśli polityczne.
Był on adresowany do Adolfa Gemlicha, kolegi żołnierza, i zlecony przez samą armię w ramach działań na rzecz edukacji politycznej. W liście tym Hitler nie tylko obwiniał Żydów za problemy Niemiec, ale wzywał do ich wyeliminowania ze społeczeństwa. Nie użył jeszcze słowa eliminacja, ale podteksty były niewątpliwe. Profesor Thomas Weber uważa ten list za niezbity dowód na to, jak Hitler stał się Hitlerem. Teraz naprawdę musicie nam powiedzieć, jak Hitler stał się Hitlerem. W momencie, w którym prywatne urazy przekształciły się w misję polityczną. Co jeszcze bardziej niepokojące, list został napisany na oficjalnym papierze firmowym armii. Hitler był wciąż pracownikiem rządowym, już siał nienawiść, nosząc mundur. Weber wskazuje na ten moment jako na brakujący most między tyradami na sali sprzedaży a pełnowymiarową ideologią Mein Kampf. To moment, w którym krystalizuje się teoria spiskowa. Wcielono w strategię. A dla tych, którzy wciąż wątpią, skąd wzięła się nienawiść, list Gemlicha z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku jest zimnym historycznym dowodem na to, że wojna Hitlera z Żydami rozpoczęła się nie od władzy, ale w jego umyśle na długo przedtem. Teraz wszystko nabiera sensu, ale nie jest mniej przerażające. Gdyby twoja rodzina miała klucz do napisania na nowo jednego z najciemniejszych rozdziałów historii, czy zabrałbyś głos, czy milczał? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Dziękujemy za wspólne obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w następnym.